Dzień dobry, z tej strony Bartosz Dolinkiewicz z easy home kropka p l. Jakiś czas temu na swoim, na kamieniczniku, to jest mój blog odnośnie inwestowania w nieruchomości, zamieściłem taki artykuł Gotowiec inwestycyjny. I tutaj chciałem dzisiaj rozwinąć ten temat gotowców inwestycyjnych, a dokładnie ile można zarobić na tym gotowym biznesie, to znaczy na sprzedaży gotowego biznesu. To oczywiście tym biznesem to jest, nieruchom-, jest nieruchomość, więc zapraszam. To ja posługuję się systemem analizy nieruchomości. Program jest dostępny do pobrania, możesz go pobrać, oczywiście jest, jest mała opłata za niego, natomiast bardzo ułatwia wyliczenia wszelkie. Jakiś, jakiś czas temu została zakupiona nieruchomość, jest to lokal mieszkalny, w dość tragicznym stanie był zakupiony, ale za w miarę fajne pieniądze. Było to sześćdziesiąt tysięcy, chyba tam osiemset cztery złote. No i tutaj z przeznaczeniem na wynajem. Czynsz najmu za tak ten lokal ustalony został na tysiąc sto złotych. I teraz po prawej stronie daje nam to średnioroczne R O I, gdzie to jest taki przy, przy tym, przy tym czynszu najmu okres zwrotu jakieś cztery, cztery, cztery przecinek sześć lat, czyli rewelacyjnie. Tak, dwadzieścia, no prawie dwa procent R O I. Z tym, że to był ro-, lokal, no w zasadzie to była ruina. Tak to on, tak on wyglądał. Został podrasowany. Fajna była cena zakupu, to jest dwa tysiące sześćset trzydzieści złotych. Lokal mieści się w samym centrum, tutaj w, w moim mieście.
Natomiast w tym momencie, gdy no, trzeba było go, no, nie, no, no tutaj nie ukrywam, doszczętnie był zniszczony, trzeba było wszystko robić w tym lokalu. No i cały koszt remontu, w zasadzie adaptacji tego lokalu wyniósł pięćdziesiąt osiem tysięcy. To mniej więcej jest połowa robocizna, połowa materiały, wszystkie materiały. No i tutaj średnioroczne R O I nam zleciało z tam dwudziestu dwóch prawie procent do ośmiu coś. Taki okres zwrotu wydłużył się na dwanaście, dziewiętnaście, no dwanaście lat powiedzmy. To i tak nie jest źle. Idźmy dalej. Tutaj <clears throat> można by było zastanowić się, jakie przychody dalej można, dodatkowe jakieś przychody na tym lokalu osiągnąć. Powiedzmy, że jest to sto pięćdziesiąt złotych za wywieszenie banera. Jest to samo centrum miasta, więc dwie stówy od, od banera to tam pięćdziesiąt złotych idzie dla wspólnoty mieszkaniowej. Natomiast sto pięćdziesiąt złotych by się zarabiało. No to troszkę podreperowało nam okres zwrotu, czyli dziewięć przecinek siedem procent, no prawie te dziesięć, dziesięć procent, czyli dziesięć lat mamy ten lokal zupełnie spłacony. Z czynszu oczywiście, tak? To nas w tej chwili nie interesuje, to nas nie interesuje, to też nas nie interesuje. Tu wejdźmy w analizę wrażliwości. Co można by było zrobić, żeby podrasować trochę ten lokal? Ja teraz będę w ogóle mówił o tym lokalu, a zaraz przejdę do możliwości jego sprzedaży. Więc z ceną raczej się tutaj nie można było kłócić, bo to jest cena i tak była już poniżej ceny rynkowej, to dość, dość sporo, więc cena była super. Czynsz najmu tysiąc sto złotych za dwadzieścia trzy metry, no ale to jest centrum, fajnie zrobione, pięknie. Można się pokusić, że ten czynsz najmu tysiąc dwieście złotych, powiedzmy, tak? Więc R O I nam wskoczyło już na dziewięć siedemdziesiąt trzy, tak? To, to jest jeszcze to minus te wszystkie podatki i tak dalej. Co można dalej by było zrobić? No, jeżeli chodzi o modernizację, ten koszt jest bardzo duży, to jest prawie tyle samo, co, czyli, czyli za lokal, za lokal za, zapłacił inwestor sześćdziesiąt prawie jeden tysięcy, a za jego modernizację pięćdziesiąt osiem tysięcy, prawie tyle samo co za lokal. Jeżeli by inwestor robił jakoś sam, albo, albo nie wiem, ktoś, ktoś z rodziny mu pomagał, myślę, że spokojnie dwadzieścia do trzydziestu procent można by było zaoszczędzić. Wtedy no, okres zwrotu to już jest niecałe tam powiedzmy dziewięć lat, osiem, osiem roku, więc jest całkiem, całkiem przyzwoity. Pustostan wprowadzony został na piętnaście dni bodajże. Tak, i teraz no, czy, czy, czyli na pół miesiąca w, w całym roku.
To jest taki bezpieczny okres, tak? Można zrobić sobie, zmniejszyć ten, ten, ten pustostan o ileś tam, tam dni, natomiast z, zbytniego przełożenia to na R O I aż takiego nie ma. Teraz tutaj już się nie bawię w to, kiedy będzie, czy za pięć lat będzie wymieniana jakaś szafka, czy nie, bo to, to jest po, poza dzisiejszym odcinkiem. Skupmy się na sprzedaży tego lokalu. Tutaj mamy na szybkiej sprzedaży, czyli inwestor, wychodzimy z założenia, że inwestor kupił lokal za sześćdziesiąt tysięcy osiemset złotych, tam chyba dwa tysiące coś kosztowały, kosztował akt notarialny, P T C i tak dalej. Wyremontował go za pięćdziesiąt osiem tysięcy i no, chciał go wystawić za tysiąc sto złotych, jeżeli chodzi o czynsz najmu. Tak, oczywiście plus koszty. Gdyby taki lokal sprzedawał inwestor, no u nas ceny w, no to już pięć tysięcy to spokojnie dostanie za niego. sześć myślę, że w tej chwili też by dostał. Zobaczmy tutaj, czyli żądana cena. Tu jest sto dwadzieścia, prawie jeden tysięcy to są koszty tego lokalu. Natomiast inwestor sobie zażyczy sto czterdzieści pięć tysięcy złotych. Myślę, że to jest bardzo realna cena, żeby sprzedał jako mieszkanie komukolwiek. sześć tysięcy dwieście, no sześć tysięcy trzysta złotych cena za metr kwadratowy to jest no, realna cena do uzyskania. I teraz zauważ, że w, jeżeli inwestor sprzedałby za sto czterdzieści, znaczy wystawiłby i sprzedał za sto czterdzieści pięć tysięcy złotych za taką, za taką wartość te, te, ten, ten, to mieszkanie, to sprze-, za-, zakładamy, że to będzie dwa, dwa miesiące trwała ta, ta sprzedaż, ta, ta cała transakcja, wszystkie podatki i tak dalej, zarobiłby na tym na czysto około dziewiętnaście i pół tysiąca złotych. No i teraz ten lokal był remontowany, no ponad chyba tam, nie wiem, dziewięć miesięcy bodajże, tam się trochę przeciągnęło. E, tutaj dwadzieścia tysięcy by za niego uzyskał. No i czy to jest dobre, czy jest złe? No to wszystko zależy. Wszystko zależy od inwestora. Jedni powiedzą, kurczę, no dwadzieścia tysięcy prawie ekstra zysku na, na tym mieszkaniu. No to są super pieniądze. Ileś tam obrócić pię-, pięcioma takimi mieszkaniami się ma, e, no sto, sto tysięcy złotych czystego zysku.
Ale nie o tym tutaj dzisiaj będzie mowa. To jest tylko pokazane, jak dany lokal mieszkalny, jak inwestor kupuje, robi szybką sprzedaż, tak? Po, tak, tak zwanego flipa. A dzisiaj będziemy mówić o, nie o flipie, tylko o gotowcu inwestycyjnym, czyli gotowym biznesie na y, za, zarabianie, na, na takich szybkich sprzedażach, czyli przystosowanie lokalu, aby inwestor, ko-, kolejny inwestor zakupił gotowy biznes. No i teraz można wpisać, że no, czynsz najmu, nieraz spotykam takie ogłoszenia, że ktoś wpisuje zamiast, powiedzmy tutaj realna kwota to jest tysiąc sto, ale no, możliwy czynsz najmu do osiągnięcia jest dwa tysiące, nie wiem, dwieście złotych. Są takie ogłoszenia. Ok, to nam daje, gdzie tutaj jest ten remont? Aha, tutaj jesteśmy po remoncie, po, po tym wszystkim. No to jest około sześciu, sześciu lat zwrot z inwestycji. No to, no to super. No, średnioroczne R O I jest to osiemnaście procent prawie, no to rewelacyjnie. Z tym, że no to pokaż mi, kto go kupi. Ten lokal za, yy, za jakąś tam wyższą cenę, tak? Skoro powiedzmy, że tutaj już nie będzie kosztował sto czterdzieści pięć, ale będzie kosztował dwieście tysięcy złotych. Skąd się wzięło dwieście tysięcy? No, można policzyć szybko. dwa dwieście, czyli dwa tysiące dwieście złotych razy dwanaście miesięcy, to nam daje powiedzmy dwadzieścia sześć tysięcy czterysta złotych brutto na rok. No i powiedzmy tam, nie wiem, razy ile tam będzie, osiem lat? No, powiedzmy, że osiem, tam siedem lat. No to no, by było fajnie, tak? Jeżeli by, by sprzedał za te dwieście czy tam dwieście jedenaście tysięcy, dwieście jedenaście tysięcy złotych, yy, zarobiłby, zobacz, zamiast tam tej, tej, tej kwoty, co, co była, co, co, co była yy, przed chwilą, zarobiłby siedemdziesiąt trzy tysiące złotych na czysto. Tylko kwestia, czy ktoś da dziewięć tysięcy sto trzydzieści złotych za metr kwadratowy w, w mieszkania w, w danym mieście, tak? Ja tu mówię, że to jest mniejsze miasto, tam do stu pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. To już są ceny z miast większych. dwieście jedenaście tysięcy dla większości ludzi na rynku to, to jest jakieś przerażenie, będą się pukać w głowę i tak dalej. Mówi, że jakiś wariat wystawił za dwieście ponad tysięcy mieszkanie dwadzieścia trzy metry kwadratowe, właśnie kawalerkę dwudziestotrzymetrową.
metrową. Natomiast gdyby sprzedał, no to jest super fajny zysk, bo tutaj jeżeli to by było za sto czterdzieści pięć na przykład tysięcy złotych, no to zysk dwadzieścia tysięcy, tak? A tutaj dwieście jedenaście tysięcy, no to zysk siedemdziesiąt trzy tysiące. Jest różnica? Jest różnica. Z tym, że żeby sprzedać taki lokal, nie, nie można sobie napisać dwa dwieście, tak? Jest możliwy do uzyskania czynsz najmu dwa dwieście. No bo <clears throat> znając ludzi, którzy mają pieniądze, nie mają czasu rozglądać się za, za inwestycjami kolejnymi, z tym, że mają gotówkę na, na zainwestowanie w dobrze, w rozpoczęty biznes, zapytają się, ok, dwa dwieście, pokaż mi. Pokaż mi, że ten lokal tyle zarabia, a nie mów mi, że on może tyle zarabiać, bo to jest bez sensu mówienie. To jest tak samo jakbyś, jak na przykład ktoś kupuje czy wynajmuje plac, jakiś kawałek placu, stawia, nie wiem, za dwieście tysięcy myjnię samochodową, tam powiedzmy cztery stanowiska, uruchamia tą myjnię, widzi, że ta myjnia przynosi, nie wiem, siedem, dziesięć, piętnaście tysięcy złotych co miesiąc zysku albo przychodu, wystawia ją na sprzedaż, no i zgarnia powiedzmy, nie wiem, pół miliona złotych za to, tak? Jego kosztowała dwieście pięćdziesiąt, ale rozruszanie tego biznesu, no to trochę zajęło, ale wtedy może pokazać temu, temu końcowemu inwestorowi, że ta myjnia zarabia. Teraz skupmy się na, na tym, tak? Czynsz najmu. Co byś powiedział, gdyby tutaj było trzy tysiące dwieście złotych? Tak? trzy tysiące dwieście złotych to przy tym, tym wszystkim, tak, czy, czyli zainwestowaniu pięćdziesięciu ośmiu tysięcy złotych w, w odnowienie tego lokalu, no nawet nie pobieranie tutaj nic za, za jakieś banery i tak dalej, to jest okres zwrotu, zobacz, cztery lata, dwadzieścia, prawie cztery procent R O I. No ale teraz znowuż, no to, to jest znowuż bez sensu, tak? Mówiłem dwa dwieście, a teraz mówię trzy dwieście, o co, o co, o co w tym chodzi? E, ok, załóżmy, że te trzy dwieście ten lokal e, daje przychodu co, co, co miesiąc. trzy tysiące dwieście złotych razy dwanaście miesięcy, czyli mamy trzydzieści osiem tysięcy czterysta złotych w ciągu roku. To jest przychód z tego lokalu. Oczywiście no, teoretyczny. Teraz powiedzmy, że razy, no i teraz zróbmy, ile i ile dajemy inwestorowi końcu, końcowemu? dziesięć No dziesięć to może nie, bo dziesięć lat to, to, to tak mniej więcej może nie być zainteresowany. Ale jeżeli damy na przykład osiem lat, tak, no to już jest do, tam jest dwanaście chyba procent zwrotu z inwestycji, no to cena, którą byśmy mogli wziąć, to jest trzysta siedem tysięcy dwieście złotych. Zobacz, jak to się ma teraz. Wpisujemy te, jak to było, trzysta siedem dwieście, trzysta siedem tysięcy dwieście złotych. No i teraz zobacz, podwoiliśmy swój zysk netto. Tak? Na, na samym początku było dwadzieścia tysięcy, chyba tam niecałe, później było jakieś tam siedemdziesiąt parę, teraz jest sto pięćdziesiąt prawie jeden tysięcy złotych czystego zysku. Cena za metr kwadratowy jest trzynaście tysięcy trzysta, co dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób będzie totalnie wyśmiewać tą cenę, ale nie o to chodzi, bo te dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nas nie interesuje, oni nie są naszymi, e, naszym targetem. Cena za metr w tej chwili już nie, nie gra roli, jaki by to był. Ważne jest to, czy ten lokal przyniesie trzy tysiące dwieście złotych zysku miesięcznego. Powiem Tobie, teraz pokażę, może inaczej. Ten lokal jest, jest, został właściwie zrobiony bezpośrednio pod wynajem dobowym, czyli krótkoterminowym. Lokal działa już cztery miesiące, zarządzam tym lokalem i zobacz, jakie są przychody. Dzisiaj, no, akurat nie luty nam wpadł, bo jest początek lutego, ale był jeszcze wczoraj, był jeszcze tutaj listopad. W listopadzie były, były bardzo podobne przychody co w styczniu. To jest, ten lokal został w, w, wrzucony na dwa <clears throat> portale zajmujące się pośrednictwem w wynajmowaniu nieruchomości na krótkie terminy. To jest Booking kropka com i Booking, <laughs> przepraszam, to jest Booking kropka com i AirBnb. I teraz na Bookingu, samym Bookingu w styczniu ten lokal zarobił, właściwie przychód z tego lokalu to jest prawie trzy tysiące złotych. Ale tak jak mówiłem, to jest tylko i wyłącznie na Bookingu. Jest w AirBnb przychód to jest trzysta dwadzieścia siedem złotych, akurat nie za styczeń. Tam jest oczekiwane, tutaj już są kolejne, kolejne rezerwacje, tutaj na maj, w Bookingu jest na kwiecień, bodajże już jest ileś tam dni zarezerwowanych, czyli trzysta dwadzieścia siedem, tak? Powiedzmy, że tutaj mamy dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt dwa plus trzysta dwadzieścia siedem, to już, to już mamy trzy tysiące trzysta dziewięć złotych. No ale oczywiście są prowizje. Właściwie no Booking kropka com dość sporo sobie życzy, to jest dziesięć procent, tak? Czyli trzeba by było odjąć powiedzmy te trzysta trzydzieści złotych i tu mamy na trzysta dwa, no trzy tysiące złotych. Teraz trzy tysiące to nie trzy tysiące dwieście, jak tutaj jest wykazane, z tym, że lokal jest wynajmowany nie tylko na Booking kropka com i AirBnB, ale już ma stałych klientów w ciągu czterech miesięcy. Zyskał stałych klientów, którzy omijają portale, dzwonią bezpośrednio do właściciela i dogadują się a propos ceny z właścicielem. I akuratnie tutaj było w styczniu kilka takich, tak, takich transakcji, gdzie spokojnie wartość tych transakcji dała spokojnie tą kwotę. Również około tej kwoty, czyli chyba bodajże trzy tysiące było w listopadzie, w grudniu troszkę mniej, natomiast w grudniu tutaj Booking widać, że siedemset trzynaście, tylko z tym, że lokal był wynajęty bezpośrednio, bodajże przez czternaście dni, gdzie no dość, dość fajną, fajną kwotę się uzyskało. Tak, średnio jest sto pięćdziesiąt za, za ten, no to jest dwa, dwa sto i, i siedemset, no, no to już mamy plus siedem, dwa, dwa tysiące osiemset. Na AirBnB chyba tam było jedno, mm, je, kto, jedna nocka bodajże sprzedana, czy, czy dwie nocki. W każdym razie to już oscyluje wokół tego, tych trzy tysiące dwieście złotych. Tutaj w tej chwili właściciel tego biznesu jest w stanie wykazać, że ten lokal zarabia taką kwotę co miesiąc. Idzie, to, to ja mówię, cztery miesiące jest na rynku. Lokal wygląda identycznie jak po remoncie. Jest cały czas notorycznie sprzątany po, po każdym, po wyjściu gościa. Jest w stanie idealnym. trzy tysiące dwieście złotych zarabia co miesiąc. Dlatego, jeżeli ktoś szuka, są inwestorzy szukający, mają, tak jak powiedziałem wcześniej, mają pieniądze, nie mają czasu rozglądać się za, za danym biznesem, ale chętnie zapłacą za coś, co chodzi.
I zapłacą dość spore pieniądze. Więc to moim zdaniem jest realna kwota, którą można żądać od takiego inwestora, ponieważ ona jest przeliczona na osiem lat zwrotu, czyli inwestor mając trzy tysiące dwieście złotych, trzy tysiące dwieście złotych razy dwanaście y, miesięcy i razy osiem lat, dokładnie po ośmiu latach odzyskuje całość wrzucą, wrzuconą w, w, ten, w ten lokal. Tak więc sto pięćdziesiąt tysięcy złotych to jest cena za gotowiec inwestycyjny, którą można wziąć i to jest realna cena. sto czterdzieści pięć tysięcy złotych to jest cena za ten lokal, gdzie można go sprzedać jako, nie wiem, mieszkanie dla kogoś, dla kogoś jakiegoś, nie wiem, studenta, czy, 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 czy nie wiem, no, komuś, kto się, kto będzie chciał może wynająć to za tysiąc sto złotych i tak dalej. Więc to, to jest realna cena dla takich dziewięćdziesięciu, powiedzmy dziewięciu procent ludzi z, szukających jakiegoś tam mieszkania, czy na wynajem, czy dla siebie. Tak, tu zarabiamy niecałe dwadzieścia tysięcy, tam zarabiamy sto pięćdziesiąt tysięcy. Proste. Mam nadzieję, że, że, że zrozumiałeś, o co mi chodzi z tymi gotowcami inwestycyjnymi. No cóż, tylko sprzedawać gotowce inwestycyjne. Dziękuję za uwagę.